Cześć wszystkim! Kupę czasu nic nie nagrywałam. Głównie dlatego, że nie mam czasu, nie mam o czym, nie mam głowy do takich rzeczy. Dzisiaj też długo mówić nie będę, bo nie przygotowałam <laughs> nic konkretnego, żadnych mądrych rzeczy, żadnych wywodów o agamach. Miałam wam pokazać, co przywiozłam z Ham, jednak też ten film nie powstał. Za co przepraszam, przywiozłam bardzo dużo fajnych, praktycznie dorosłych zwierzaków. Wczoraj oczywiście sprzątałam, dzisiaj już jest nasypione. Tutaj chociażby macie fajne dwa piękne Extreme Redy i dwa Hypo Zero. Tutaj jest kilka pięknych czerwonych dużych. Tam są właściwie jedna, druga jest gdzieś u samca. Wielka samica, prawie 600 gramów. I tak, no, tych zwierzaków jest. Tutaj sobie samczor jakieś, tutaj samczor samica, więc wszystko przyjechało w ilości naprawdę hurtowej. Tutaj kolejne dwie panie. No i tak, o, tutaj <laughs> samiczka właśnie niesie jaja. Jest to Het Zero samiczka. Ale ja nie o tym. Chciałam dzisiaj pokazać wam maluszki. Maluszki, bo zaczęło się ich kluć całkiem sporo. To też trzeba by się było pochwalić. W sprzedaży jest też tego mnóstwo, więc zapraszam na Gadzi Bastion. Na Gadzim Bastionie w zdjęciach jest specjalny folder ze zdjęciami dokładnie co jest dostępne i w folderze w zdjęciach są dostępne zdjęcia, ceny, wszystko co i jak jest dostępne, więc serdecznie zapraszam. A teraz tak na szybko, pokrótce powiem, co tutaj mniej więcej jest w tych terrariach na sprzedaż. Tutaj, w ogóle sorry za to miganie, ale to przez świetlówkę one tak mają. Tutaj mamy najliczniejsze terrarium. Tutaj są maluszki odmiany Wheat Blitz i Het Wheat Blitz, jest ich jakiś milion mniej więcej. Są to maluszki, które niedługo będą dostępne już, w sensie są teraz dostępne w sprzedaży w rezerwacji, ale niedługo będą dostępne już na wylot. Mamy tutaj takie petardy, zresztą one są teraz już przed tą pierwszą wylinką, więc te kolory też są takie z dupy trochę. Ale cóż, co zrobić, nic nie zrobisz. Tutaj mamy najfajniejszą petardę w ogóle z tego miotu. Jest to samczor, no przed wylinką, jak mówiłam, kolorów tak nie widać. Odmiany Wheat Blitz i jest on bardzo, bardzo, bardzo pomarańczowo-czerwony praktycznie. Odmiana oczywiście trans, to też ten przezroczysty brzuszek, czarne oczka. No ale patrzcie na kolor jego plecków, to jest niesamowite po prostu, co mi się udało wyprodukować, że tak powiem. Takich mam dwa, tam jeszcze jest jeden bardzo podobny. Te kubki w ogóle to jest wszystko zasługa dzisiejszego dnia, bo wczoraj wieczorem <laughs> wymieniałam papier, więc nie jest to żadne zaniedbanie, po prostu one robią kupę na potęgę. Do tego <laughs> poza pięknymi turbo Wheat Blitzami mam też maleństwa hety, po prostu fajne, kolorowe maluszki. Oczywiście wybarwianie się dopiero zaczyna, więc też te kolory nie są aż takie widoczne. I mówię, jest ich mnóstwo dostępnych w sprzedaży cały czas na Gadzim Bastionie, można śmiało pisać.
W niższym terrarium, pięterko niżej, mam cytruski. Ten mały czerwony nie jest cytrusem, on jest z innego miotu, nieistotne, nieistotne, ale... Tada! <laughs> Te wszystkie malce to są maluchy odmiany Hypo Citrus. Na razie są żółte, ale takie szaro-żółte, ponieważ cytrusy wybarwiają się dopiero z czasem. One potrzebują spokojnie kilku tygodni, żeby nabierać tego żółtego koloru. Pierwsze wylinki jeszcze przede mną, więc ten kolor też nie jest taki ostry, ale jak mówię, wybarwiają się z czasem. Czekam, aż po prostu gdzieś tam te wylinki się pojawią i będę mogła się bardziej chwalić. Maluszki też już są do zaklepania. Z 12 sztuk jeszcze jest dostępne 10, samce, samice. Wszystkie są hypo, niektóre są leatherback, więc naprawdę jest w czym wybierać. No i tutaj z innego <laughs> miotu jest piękny Extreme Red maluszek. Taki chuderlawy, w sensie pięknie poluje, wszystko fajnie je, ale coś mi <laughs> wolno się tuczy. Jezus, jak mnie to miganie wkurza, sorry. No i tak jak mówiłam, to są piękne cytrusiki, dostępne w sprzedaży, zapraszam na Gadzi Bastion. I ostatnie terrarium z maluszkami. To są już troszkę większe maluszki, takie poważniejsze, że tak powiem. To jest dokładnie to samo, co w pierwszym terrarium, tylko że miot starszy, o miesiąc starszy. No poza tym oczywiście czerwonym <laughs> na froncie, no bo to jest już zupełnie inna odmiana, to jest piękny redzik. W każdym razie maleństwa z tego terrarium zostało dosłownie jedna sztuka w sprzedaży, jest to numerek 14, gdzieś tam siedzi schowany. A reszta ma już swoje domki, tylko po prostu czekają, aż zrobię terrarium, albo gdzieś tam klienci robią terraria i maluchy jeszcze muszą chwilę poczekać. Taki standardzik, nic w tym dziwnego. Maluchy zwykle mają u mnie dom przez tam powiedzmy kilka spokojnie tygodni. Jeżeli nie macie czasu, żeby zrobić terrarium, maluchy mają u mnie jedzenie, dom i wszystko jest na bezpiecznie. Z maluszków obecnie tyle, reszta siedzi w inkubatorze i gdzieś tam czeka na swój czas. No i jeszcze kilka słów tylko dopowiem poza maluchami. No więc się pochwaliłam troszkę, w inkubatorze też jest parę fajnych jaj, bo mam znowu cytrusy, mam kolejne piękne redy, jakieś zero też tam na pewno siedzą, więc będzie w czym wybierać, jest w czym wybierać. A chciałam jednocześnie też powiedzieć fajną rzecz, mianowicie szykuje się niespodzianka i to niespodzianka bardzo duża. Skala jej jest bardzo, bardzo duża, mnie to mocno cieszy, nigdy nie sądziłam, że coś takiego będę robiła, że coś takiego powstanie. Jeszcze <laughs> nie powiem, co to jest. Chcę na razie podbudować napięcie. Myślę, że będziecie zadowoleni, że będziecie mogli z tego sporo wyciągnąć. Ja sama na pewno <laughs> sporo doświadczenia z tego sobie wyciągnę.
Na pewno się przyda nie jednej osobie, tak więc czekajcie. W sierpniu będzie ogłoszenie dokładnie, co to będzie. Może nawet gdzieś w lipcu się pochwalę dokładniej. Efekt końcowy prawdopodobnie gdzieś we wrześniu. Ale tak czy inaczej trzymajcie kciuki, bo to wielka, wielka rzecz i cieszcie się ze mną i tyle. <laughs> Na dziś wszystko. Chciałabym Wam serdecznie podziękować za obejrzenie odcinka. Mam nadzieję, że w najbliższym czasie znowu coś nakręcę małego, krótkiego albo jakiegokolwiek, po prostu znajdę tę chwilę, żeby coś nagrać. I widzimy się przy następnym filmiku. Pa, pa!